Panie Zdzisławie, jest mi ogromnie miło, że mogę panu wręczyć tytuł honorowego obywatela miasta i gminy Wąchock, szczególnie jest mi miło, gdyż pan jest tym numer 1 człowiekiem.
Ja szczególnie panu dziękuję.
Taki tytuł pana się należy.
Panu jeszcze raz, panu marzenie było, żeby się tak dobrze zmieniły władze, poczynając od burmistrza w Wąchocku. Wąchock mi jest tak bardzo bliski.
Ja wiem, panie Zdzisławie, bo tak naprawdę to pan jest cały czas obywatelem tego Wąchocka i tylko formalności żeśmy dokonali, wręczając panu dzisiaj uroczyście na akt tego honorowego obywatelstwa miasta i gminy Wąchock, podpisany przeze mnie i przez pana przewodniczącego Rady.
Pięknie.
Także to dla pana.
Pięknie.
Ja dziękuję jeszcze raz za obecność.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przepraszam. Dziękuję.
Ponownie
Przewodniczący,
gratuluję. Spełniliśmy to długo.
Zrobiliśmy się.
Spełniło się, nie jeszcze tak, trochę to za późno się stało.
Naprawdę się spełniło. Dziękuję za decyzję. Nie za późno. Powody powiedziałem.
Ale nie, to ja dlaczego to powiem.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego jeden z pierwszych, z którym coś robiliśmy dla szkoły.
Cieszymy się bardzo. I dużośmy zrobili. Dużośmy zrobili.
Na wspomnienia, Zdzisławie, to będzie jeszcze czas.
Przywoziliśmy te się.
Myślę, że pozwolisz, jeszcze będziemy mieli okazję.
Czy ja mogę podziękować? Czy ja mogę podziękować Państwu przede wszystkim?
Proszę bardzo. Dajcie mikrofon.
Nie, ja bez mikrofonu.
Ja będę trzymał.
No może. Dlatego, że chyba, że chcecie nagrywać. Proszę Państwa, wielce jestem zaskoczony, znaczy kłamałbym. Zaskoczony zostałem przed 2 tygodniami bodajże, zagadnięty przez tu obecnego szanownego burmistrza. Byłem tak zaskoczony, że nie ukrywam, zupełnie głupio się zachowałem nawet. Bo myślę, skąd raptem, no, raptem. A to jest jednak ogromne wyróżnienie. Ja sobie to zdałem sprawę. A szczególnie zdaję sobie sprawę teraz, których Państwa tutaj tak dużo widzę. Rzeczywiście, wszystko to, co tu powiedziano w tym życiorysie, właściwie przekłamań nie ma żadnych.
Ja bardzo jestem związany z Wąchockiem od 1943 roku, bo tutaj wchodziłem z patrolem. Wąchock zasługuje naturalnie na miano takiego ośrodka Kielecczyzny, nie tylko tej z okresu Staszica, nie tylko tych naszych powieści Żeromskiego, ale i z całej historii, jaką to miasto przeszło od swojego utworzenia, no naturalnie rozpoczęli cystersi. No więc tak jesteśmy związani z Wąchockiem i ja Wąchockowi strasznie dużo życzę najlepszego. Trochę to już, jak ja mówię, późno, bo my kończymy swoją działalność taką aktywniejszą. Jak Państwo tutaj słyszeliście, mamy zawarte porozumienie ze Związkiem Harcerstwa Rzeczypospolitej. Oni prze nas przejmują tę ideę, ten obowiązek niesienia etosu Armii Krajowej, który tutaj się rodził, tutaj był i chyba tutaj będzie trwał wiecznie. Mając u siebie Ponurego, a w Wykusie Nurta, jesteście bardzo związani. Słuchajcie Państwo, jak wy naprawdę wielce zasługujecie na to, żeby tu powstał jeszcze jeden duży ośrodek, który by przyjmował dzieci szkolne, młodzież uczącą się, wędrujących turystów i wszystkich tych, którzy są związani wielkim, wielkim ideałem, jakim historia niesie nasza Gór Świętokrzyskich. Ja jestem jeszcze raz Państwu bardzo, bardzo serdecznie zobowiązany za to takie dosyć jednomyślne czy jednoznaczne przekazanie mi tego i przyznam się, że nie bardzo wiem, co będę robił jako ten. Czy już jestem, bo ja już jestem emerytem i to od stanu wojennego. I nie wiem jeszcze, co tu będę robił, poza tym, że przyjąłem taką honorową nazwę honorowego obywatela. Jeszcze raz dziękuję, będę się starał nie przynieść żadnej ujmy temu miastu, wręcz odwrotnie, jeżeli się uda, to jeszcze do czegoś się przyczynić. Dziękuję bardzo.